Cześć, Adrian Łapczyński, LUŹNO o VR. Dziś opowiem Wam krótko o ciekawym dodatku, który pozwala uruchamiać każdą grę w trybie VR. Zapraszam. Kilka dni temu świat technologiczny obiegła bardzo ciekawa informacja. Pojawił się dodatek na stronie UEVR, pisanej razem, .io. Znajdziecie więcej informacji na temat narzędzia, które umożliwia otwarcie każdej gry, przede wszystkim tej nieprzystosowanej do VR-u, na dowolnych goglach wirtualnej rzeczywistości. Mamy tutaj zarówno gogle z serii Oculus, jak i Valve Index, gogle z firmy HTC czy Pimax. Jest to nakładka napisana przez jednego z programistów niezależnych, który cały kod źródłowy i wszystkie informacje umieścił za darmo. Co ta nakładka umożliwia? Przede wszystkim uruchomienie każdej gry w trybie wirtualnej rzeczywistości. Przede wszystkim takiej gry, która nie została napisana pod kątem wirtualnej rzeczywistości, ale uwaga, korzysta z silnika Unreal Engine. To jest bardzo istotna informacja. Także jeśli jesteś fanatykiem wirtualnej rzeczywistości, masz sprzęt, zachęcam Cię do spędzenia długich godzin z nowymi, dostępnymi tytułami wirtualnej rzeczywistości. Pozwoli Ci to zapoznać się z nimi w nietypowy sposób. Wejdziesz do świata gry z perspektywy pierwszej osoby i przeniesiesz się do niej w pełni. Dzięki, to tyle na dzisiaj. Miłego dnia.